Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów: Nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło. Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma.
Kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Te słowa Jezusa zapraszają nas do refleksji i do zadania sobie kilku konkretnych pytań. Czy w swoim życiu posiadam coś, co jest prawdziwym życiodajnym skarbem? Czy to, co mam, naprawdę jest skarbem, czy tylko mi się wydaje, że nim jest? Bardzo rzadko zastanawiamy się nad tym skarbem, który Pan Bóg dał każdemu z nas. Często nie dostrzegamy go, ponieważ brakuje w nas światła Bożej miłości. Tym światłem jest Kościół, sakramenty, świadectwo ludzi, którzy pozwolili Bogu wejść w ciemności swojego życia i doświadczyli przemiany. Lampą jest także Słowo Boże. Pan Bóg daje każdemu z nas takie lampy, aby rozświetlały ciemności naszych serc. Gdy światło Bożej miłości nas oświeca, pokazuje nam prawdę o nas samych, co trzeba uporządkować, co odrzucić, co nas rani. Ale do tego wszystkiego potrzebna jest nasza zgoda. Wiele razy Pan Bóg daje nam okazję, by uporządkować swoje życie, a jednak często z tego nie korzystamy. Lampy, które Bóg nam daje, chowamy, zamiast postawić na świeczniku. Lekceważymy je. Bóg daje możliwość oczyszczania przez spowiedź, a my niejednokrotnie tę możliwość odrzucamy. To prowadzi nas do zamykania się w sobie i do gromadzenia w sercu wielu śmieci, które diabeł w nas wciska.
Myślimy nieraz, że to tylko nasza sprawa, a tymczasem każda osoba, z którą żyjemy i wchodzimy w relacje, staje się uczestnikiem tego, co nosimy w sobie. Jeśli w sercu mamy bałagan, brud i smród grzechu, zawsze będziemy wybierać ciemność, udając, że wszystko jest w porządku. Ale prawda jest taka, że ten smród grzechu zawsze będzie się ujawniał. To taktyka diabła, który chce, abyśmy trwali w ciemności, bo prawda demaskuje fałsz. A kiedy fałsz zostaje ujawniony, diabeł staje się bezsilny. Bóg pragnie wprowadzić światło swojej miłości do naszego życia. To światło niszczy ciemność, która nas paraliżuje i odbiera chęć do walki. Boża miłość rozświetla nas i ukazuje piękno, które w sobie nosimy. Piękno ukryte często przez ciemność, ale możliwe do wydobycia. Wystarczy, że pozwolimy Bogu wprowadzić choćby odrobinę Jego światła do naszych serc.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.